Czy warto kupić F C dwadzieścia sześć oraz którą wersję wybrać? To sobie omówimy w dzisiejszym filmu podcaście takim corocznym. Film będzie podzielony na kilka segmentów. Zacznijmy od omówienia ogólnych zmian, czyli między innymi zmian w gameplayu. Następnie przejdziemy do potwierdzonych zmian w karierze oraz do tego, czy warto kupować F C dwadzieścia sześć, jeśli gracie tylko karierkę. Następnie przejdziemy do tych zmian w Ultimate Team i również czy warto kupować tę grę, jeśli gracie w Ultimate'a. A na samym końcu przejdziemy sobie do omówienia tego, którą wersję spośród dwóch, czyli standardowa i Ultimate, wybrać. Jeśli film wam się spodoba, to oczywiście zachęcam do zostawienia lajka oraz subskrypcji na moim kanale, a my już przechodzimy do omówienia zmian. Wszystkie zmiany w dzisiejszym odcinku będą potwierdzone przez trailery oraz te patch notes, które znajdują się na stronach E A. I rozpoczynamy od tych największych zmian, czyli przede wszystkim bramkarze mają być bardziej inteligentni i konsekwentni. I przede wszystkim mają nie wybijać piłek przed siebie, tylko właśnie w bezpieczne strefy. Jedna z największych zmian, jaką się reklamują, czyli wprowadzenie dwóch typów gameplayu. Gameplay realistyczny do kariery oraz gameplay taki kompetytywny do Ultimate'a. W teorii już teraz w grze możemy sobie takie d-, dwa typy gameplayu ustawić, ale obecnie to nie działa za dobrze, więc mam nadzieję, że to poprawią. Oprócz tego zawodnicy mają być bardziej dynamiczni, zmiana kierunku biegu ma być szybsza. Odbiory i przechwyty piłki mają już nie odbijać ich w stronę przeciwnika, tylko jeśli odbierzesz piłkę, to ona ma zostać ci przy nodze. Podawanie i dryblowanie ma być płynniejsze i dynamiczniejsze, właśnie chwalą się, że można podać z pierwszej piłki, że te podania są szybkie. No zobaczymy. A po drugie, w teorii teraz można będzie łatwiej dryblować za pomocą prawego drążka. Zostają wprowadzone niskie strzały na żądanie, bo teraz wystarczyło po prostu lekko kliknąć, y, przycisk strzału, a w F C dwadzieścia sześć za pomocą dwukrotnego naciśnięcia przycisku strzału będzie można taki strzał właśnie wykonać. No co już kilka edycji temu było w grze. Jest też spersonalizowany tryb wysokiego kontrastu i mamy pięć nowych stylów gry, które są całkowicie bez sensu. Precyzyjna główka, mistrz walki w powietrzu, game changer, pomysłowość oraz spec od brudnej roboty. Głównie są to jakieś przerobione rzeczy, które były w poprzedniej edycji. I są tutaj dwa playstyle, które dotyczą zewniaków, co jest całkowicie bez sensu, bo z tego co rozumiem teraz normalny gracz, który nie ma tego playstylu, nie będzie mógł wykonać strzału zewniakiem, a myślę, że potrafi to każdy. I bardzo ciekawa zmiana, zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce, czyli usunięcie wpływu kondycji na prędkość zawodnika, którego kontrolujemy. Polega to mniej więcej na tym, że piłkarze, którzy są kontrolowani przez komputer, będą się męczyć, ale jeśli my przyjmiemy jakiegoś piłkarza, załóżmy w końcówce meczu, to on będzie tak jakby w pełni sił. No i na początek brzmi to tak jakby trochę było bez sensu, bo w sumie po co teraz wprowadzać rezerwowych, jak ci piłkarze i tak nie będą się męczyć. Jedną z ostatnich zmian, która zostanie wprowadzona, dotyczącej gameplayu to jest duży nacisk na fizyczność piłkarzy. Zostaje właśnie do tego wprowadzony odpowiedni styl gry i na trailerach było też pokazywane, że piłkarze potrafią się przepchnąć, utrzymać przy piłce. W taki sposób omówiliśmy wszystkie zmiany dotyczące gameplayu, a my teraz przechodzimy do kariery. Do kariery menedżera zostają wprowadzone takie live punkty, czyli będą to różne wyzwania, które będziemy mogli realizować. Przykładowo, że musimy grać tylko juniorami, że jesteśmy bankrutami, albo że musimy wygrać następnych kilka meczów. Może to być ciekawe, ale czy ktoś będzie z tego więcej korzystał? No zobaczy się. Oprócz tego zostanie poprawione jakby tworzenie menedżera. Będzie można raz stworzyć menedżera, jak on wygląda i zapisać sobie ten profil z tego, co tutaj widzę. Co jest fajne, bo na przykład teraz, jeśli chciałem sobie rozpocząć kilka karier, to w każdej po kolei musiałem tworzyć od nowa tego menedżera. Bardzo ważną rzeczą w karierze będzie ten realistyczny gameplay. Tego co tutaj piszą, będzie on bardzo wolny. Mam nadzieję, że faktycznie ci piłkarze będą potrafili grać, bo obecnie jeśli włączymy sobie normalne oglądanie meczu bez żadnych modów, to ci piłkarze nawet biegać nie potrafią za bardzo. Będzie można tworzyć karierę menedżerską z ikonami i bohaterami. Nie żeby to było coś ciekawego, ale jeśli będziemy chcieli na przykład zrobić karierę Realem Madryt, to możemy tam dodać Garetha Bale'a przykładowo. Jedna z większych zmian to rynek menedżerski, czyli dzięki temu menedżerowie będą mogli zmieniać kluby, a na ich miejsce będą wskakiwać inni lub też asystenci, którzy będą mogli zostać tam na stałe lub tylko przez jakiś czas. Menadżerowie mogą zostać także podkupieni, zwolnieni czy dobrowolnie odejść. Jeśli pozycja menedżera w jakimś klubie stanie się wolna, to my będziemy mogli aplikować na tą pozycję. No ale żeby tam się dostać, będziemy musieli pasować się swoim preferowanym stylem gry. Fajną zmianą, która myślę, że bardzo było potrzebna, czyli możliwość symulowania do pięciu lig jednocześnie, a właściwie to nawet do sześciu, ponieważ oprócz tej ligi, w której normalnie jesteśmy, będziemy jeszcze mogli wybrać dodatkowych pięć, których wyniki będziemy widzieć i tam wszystkie najważniejsze sprawy. To pozwoli nam łatwiej szukać nowych, fajnych zawodników, ale również obserwować, co tam się dzieje w innych ligach. No i też ciekawą zmianą jest na pewno to, że jeśli wejdziemy sobie w zakładkę najlepszych strzelców i będziemy tam widzieć przykładowo Nikolę Zalewskiego, to nie będziemy musieli go szukać już w transferach, a bezpośrednio tam będziemy mogli kliknąć na niego i dodać sobie go do listy transferowej. To akurat myślę, że jest całkiem potrzebne. Niesamowita zmiana, na którą cały rok czekałem, to to, że w końcu tabela ligi będzie wyglądać jak tabela ligi. Dokładnie chodzi mi o to, że obecnie w tabeli, jeśli patrzymy na kluby, które dostały się do Ligi Mistrzów czy do Ligi Europy, to one są oddzielone takim brzydkim kwadratem, jakby wyciętym z Painta, a teraz naprawili tabelę i wygląda ładnie. No gratulacje jej. Scouting i analiza zawodników zostały uproszczone. Nie wiem, czy potrzebowało to uproszczenie. Mam nadzieję, że jeśli po roku wyskautowaliśmy jakiegoś zawodnika, to nagle nie zapomnimy całkowitych informacji o nim. Unexpected Events, czyli oczywiście niespodziewane wydarzenia. Rzecz, która już dawno temu była w grze, ale teraz wprowadzili ją znowu i ogłaszają jako nową Super. Od nagłych kontuzji graczy po niespodziewane oferty transferowe. Ogólnie zmiana na plus, bo w końcu będzie coś ciekawego się działo być może w tej karierze. Tylko mam nadzieję, że wymyślą więcej niż dziesięć tych eventów, żeby naprawdę można było trafić ich sporo. Od teraz będzie ponad dwadzieścia lig w dynamicznych punktach startu, więc może dodadzą tam w końcu polską ekstraklasę. Trochę poprawią przedłużanie kontraktów, bo nie będziemy teraz mogli tak do końca ich przedłużyć w środku trwania, tylko na przykład na końcu już i zawodnicy niektórzy nie będą chcieli ich przedłużać. A w ostatnich sześciu miesiącach kontraktu negocjacje transferowe będą utrudnione, bo kluby, które właśnie będą chciały kupić tych zawodników, będą tutaj bardziej agresywne, więc będą chciały ich kupić taniej. Zostaną ulepszone również transfery. Kluby S I będą transferowały zawodników, których obecnie potrzebują, a nie na przykład dziesięciu napastników. Kolejna bardzo niesamowita zmiana. Można wypożyczać świeżo zakupionych zawodników, kto by się spodziewał. Wprowadzają więcej opcji personalizacji i stroje retro. Teraz w turniejach młodzieżowych, które na pewno każdy w swojej karierze grał, będzie można dokonywać zmiany w trakcie meczu, ale będą tam chociaż ładniejsze stadiony. I teraz bardzo na szybko przechodzimy do kariery piłkarskiej jednego zawodnika. Wprowadzają coś takiego jak archetypy, czyli z tego co rozumiem tutaj, to po prostu jakby mocniejsze ulepszenie jednej ze statystyk, przykładowo powershoty. Teraz ćwiczenia treningowe w tej karierze piłkarskiej są trochę przebudowane, może będzie to wyglądać lepiej. Jest więcej historii początkowych, jak rozpoczynamy karierę. Szkoda, że nadal raczej nie będzie opcji wyboru początkowego overalla. No i właściwie to tyle zmian, jeśli chodzi o karierę. Teraz przejdźmy sobie do tego, czy warto kupować F C dwadzieścia sześć. Jeśli chodzi o ilość zmian w karierze, jest ich całkiem, całkiem. Niektóre zmiany są jakościowe, niektóre pewnie nie. Ale jeśli gracie tylko i wyłącznie w karierę, to moim zdaniem na pewno nie opłaca się kupować F C dwadzieścia sześć na premierę, ponieważ obecnie w F C dwadzieścia pięć macie ogromną ilość modów, jeśli oczywiście gracie na P C-cie. Przede wszystkim Polish Expansion Patch dwadzieścia pięć, który dodaje wam, e, trzy polskie ligi, więc możecie się tam bardzo dobrze bawić i też dodaje wiele fajnych usprawnień, ale też macie inne mody, które dodają wam stroje z nowego sezonu, nowe transfery, czy też ulepszenia transferowe, co myślę, że będzie nawet lepsze i fajniejsze do zabawy niż początek F C dwadzieścia sześć. Jeśli gracie na konsolach, to tego właśnie nie macie, ale tam sami możecie się trochę pobawić i porobić transfery, więc moim zdaniem jeśli gracie tylko w karierkę, to warto poczekać na jakieś przeceny związane z F C dwadzieścia sześć, na przykład na święta. Jak gracie na konsolach, to polecam strony typu Eneba czy Instant Gaming, bo tam jest taniej i zresztą na P C też tam jest taniej raczej, ale to nie współpraca. No i to w sumie tyle, przechodzimy do Ultimate'a. W Ultimate zostanie wprowadzona kompetytywna rozgrywka, czyli będzie zdecydowanie szybciej, aczkolwiek wydaje mi się, że będzie to dosyć podobne do tego, co mamy w tej chwili w grze. Zamiast meczów towarzyskich zostają wprowadzone wydarzenia na żywo. Będą tutaj jakieś różne wyzwania budowania składu, przykładowo piłkarze z jakiejś ligi czy jakiejś rzadkości i będą tam różne zasady z meczów towarzyskich, jak piłka fortuny czy bez zasad. W Ultimate będzie nowe menu gry, powracają turnieje, czyli jeśli przegracie, to odpadacie, a jeśli zwyciężycie wszystkie mecze, dostaniecie jakieś fajne nagrody, które będą upgrade'owane. I propos nagród, E A będzie w końcu ulepszać nagrody za draft. Wprowadzają coś takiego jak Challengers, czyli tor przeszkód. Tam będziecie mogli zagrać do maksymalnie pięciu spotkań w każdym meczu inną drużyną, ale jeśli jakiś przegracie, to automatycznie jeszcze nie odpadacie. Zostaje trochę przebudowany tryb Rivals, przede wszystkim będzie można spaść z jakiejś ligi, jeśli się na danym punkcie kontrolnym kilka razy przegra i chyba będzie troszeczkę mniej meczów do rozegrania. Będą w Rivals też dodatkowe nagrody za inne cele niż wygrywanie, na przykład strzelenie jako pierwszym meczu. Od teraz zostały usunięte kwalifikacje do FUT Champions. Jeśli wygracie ileś tam meczów w Rivals, to automatycznie się zakwalifikujecie, aczkolwiek zostały utworzone jakby teraz dwa FUT Champions, która po polsku nazywa się Rywalizacja i to jest dla graczy z niższych lig, którzy będą sobie mogli tam rywalizować o jakieś nagrody, ale te nagrody na pewno będą gorsze niż w tym normalnym FUT Champions. Wprowadzają ewolucję bramkarzy, niektóre ewolucje będą powtarzalne, można teraz ewoluować piłkarzy bez zmiany wyglądu ich karty. Dla nowych graczy będzie stopniowy dostęp do rynku transferowego, nie będą oni mogli od razu tam wejść, co trochę utrudni być może przelewanie coinsów. I to praktycznie większość zmian z Ultimate Team. Z tego co kojarzę, zostanie też wprowadzona zmiana w crossplayu. Co prawda rynek transferowy nadal będzie oddzielony, ale chyba dwaj gracze z konsoli i z peceta będą mogli razem grać w Rivals, co do tej pory nie było możliwe. Zobaczymy, bo to jest taka zmiana, którą gdzieś tam słyszałem. No ale jeśli chodzi o Ultimate'a, to wiadomo, że zawsze on wymiera w poprzedniej edycji. Niestety w takich jesteśmy czasach, że poprzednie edycje po wyjściu nowej już nie istnieją. Obecnie już praktycznie nikt nie gra w F C dwadzieścia pięć. Nie ma co mówić, ta gra już się skończyła, jeśli chodzi o Ultimate Team. Więc jeśli gracie w tego Ultimate'a i bardziej wam zależy na tym, żeby faktycznie pograć sobie w nową gierkę, bo zawsze początek jest najfajniejszy, nie ma co mówić, to warto tą grę gdzieś tam kupić. Gdzie najtaniej? No właśnie na stronach typu Eneba, Instant Gaming. Można też coś kombinować z V P N-em i z przejściem na przykład Egipt, wtedy jest w teorii taniej, ale ja tego nie robiłem, więc nie wiem. Jeśli chodzi o konsolę, to można kupić doładowanie jakieś. Jeśli szkoda wam tych trzystu złotych, to nie jest dziwne, bo to jest naprawdę dużo. Jak co roku trzeba płacić tyle za tą grę, to myślę, że faktycznie warto poczekać przykładowo do świąt, czy do jakiejś większej promocji. A więc teraz przejdźmy sobie do omówienia wersji standardowej oraz Ultimate. Standardowa na stronie E A kosztuje trzysta złotych, a wersja Ultimate normalnie czterysta dwadzieścia dziewięć, ja tu mam jakieś dziesięć procent zniżki, więc kosztuje trzysta osiemdziesiąt siedem. No i w teorii jest to tylko osiemdziesiąt siedem złotych więcej, więc ogólnie jeśli chcecie kupować FIFA Pointsy i tak, to bardziej się opłaca kupić wersję Ultimate, szczególnie że zagracie chyba tydzień wcześniej, jeśli kupicie do dwudziestego ósmego sierpnia, co jest dosyć opłacalne, więc zagralibyście już od dziewiętnastego września za osiemdziesiąt siedem złotych dostajecie też sześć tysięcy FIFA Pointsów. No jeśli i tak gdzieś tam macie w planach kupowanie tych F C Pointsów, to, to ta wersja Ultimate za te trzysta siedemdziesiąt złotych się w miarę opłaca. Tylko żeby ta lojalnościowa wersja była, to chyba musieliście grać w F C dwadzieścia pięć.
No ja na pewno wybiorę wersję standardową, bo ta gra i tak kosztuje za dużo. Ale jeśli kupicie wersję Ultimate, to dodatkowo dostajecie jakąś ikonę, która później dostanie upgrade. Na start dostaniecie ekskluzywną ewolucję, która podnosi strzały dowolnego zawodnika do dziewięćdziesięciu dziewięciu. To może być O P. Oprócz tego dostajecie ikonę dziewięćdziesiąt trzy plus w F C dwadzieścia pięć i dostajecie przepustkę premium na sezon pierwszy. To jest bardzo zła informacja, że ta przepustka premium będzie już od pierwszego sezonu. To znaczy, że jeszcze bardziej monetyzują tą grę. No i też fajna zmiana, czyli dwa miejsca na ewolucję już od razu. Ogólnie za te siedemdziesiąt złotych więcej to naprawdę ta wersja Ultimate w tym roku się opłaca. Ale no tak jak mówię, ja kupuję tą wersję standardową, bo ta gra i tak kosztuje za dużo. Ale jeśli macie pieniądze i chcecie wydać, to, to w miarę się to opłaca. W tym filmie to już byłoby wszystko. Ja dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć.